No witajcie moi drodzy, ze mną dwa mocarne telefony, dwie fotograficzne bestie. Pierwszy to Vivo X sto Ultra, smartfon, który w tamtym roku uznawany był przez wielu za króla foto roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, a drugi to Oppo Find X osiem Ultra, telefon, który w tym roku będzie się bił o to miano, ale jego głównym konkurentem nie będzie już X sto Ultra, ale Vivo X dwieście Ultra. Jednak zanim to nastąpi, zobaczmy, czy tegoroczny Oppo jest znacznie lepszy od zeszłorocznego X sto Ultra, a może ta różnica wcale nie będzie taka duża. Zanim zaczniemy, zachęcam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów, a teraz lecimy już z właściwym materiałem. Design obu urządzeń różni się, ale muszę przyznać, że z wyglądu oba telefony mi się podobają. Oppo jest bardziej kanciasty, ramki są płaskie, przypomina mocno iPhone'a z wyglądu. Vivo jest bardziej obły, jednak to, co się bardziej rzuca w oczy, to wyspy aparatów. Chyba mogę zaryzykować stwierdzenie, że ta wyspa od Oppo jest jedną z najmniejszych wśród chińskich telefonów Ultra w tym roku i chyba jedną z najbardziej stonowanych. Oba telefony posiadają normę I P sześćdziesiąt osiem łamane na I P sześćdziesiąt dziewięć, ale to, co bardziej różni te telefony, to front urządzenia, czyli ekran. Podstawowa różnica jest taka, że ekran w Oppo jest całkiem płaski i to naprawdę dobra zmiana. Po pierwsze, lepiej konsumuje się na nim treści, a po drugie wydaje się on optycznie większy, choć wielkościowo te ekrany są praktycznie takie same. Jest to sześć i osiemdziesiąt dwa cala w Oppo i sześć i siedemdziesiąt osiem cala w Vivo. Oba ekrany to ekrany L T P O o podwyższonym odświeżaniu do stu dwudziestu herców i rozdzielczości Q H D plus. Po przestawieniu obu ekranów na tryb żywy widać różnicę w nasyceniu barw na korzyść Oppo. Kolory są żywe, czerwienie, żółcie czy zielenie wydają się być bardziej nasycone. Biel z kolei wydaje się być cieplejsza na Oppo. Warto jeszcze zwrócić uwagę na wartość ściemniania P W M w Oppo to dwa tysiące sto sześćdziesiąt herców, Vivo tysiąc czterysta czterdzieści, co może mieć znaczenie dla osób wrażliwych na migotanie. Powiedzmy jeszcze kilka słów na temat jasności tych ekranów. W przypadku Oppo jasność szczytowa to dwa i pół tysiąca nitów, Vivo trzy tysiące nitów. I oczywiście jest to jasność maksymalna, biorąc pod uwagę konsumowanie treści H D R. W rzeczywistości w pomieszczeniach nie ma znaczącej różnicy, ale różnicę widać na zewnątrz. Ekran Vivo wydaje się jaśniejszy, choć nie jest to drastyczna różnica. Ważniejsze jest jednak to, jak zachowuje się jasność automatyczna. W warunkach pokojowych czy przy przejściu z jasnego do ciemnego pomieszczenia Oba telefony reagują dość sprawnie na zmianę jasności, ale wygląda na to, że Oppo reaguje trochę szybciej. Inaczej sprawa wygląda z jasnością automatyczną w mocnym słońcu. Ta w Oppo potrafi się pogubić. Zdarza się, że pomimo na przykład robienia zdjęć na zewnątrz, ekran wydaje się ciemniejszy niż faktycznie powinien być, bo jasność automatyczna w Oppo zjeżdża z tą jasnością w dół, choć powinna być ona ustawiona na maksa. Jeśli chodzi o biometrię, oba telefony odblokujemy za pomocą twarzy w dwa D oraz czytnika linii papilarnych. Czytniki w obu telefonach są ultradźwiękowe, znajdują się na odpowiedniej wysokości i działają bardzo szybko. Według mnie tutaj remis. Przechodzimy teraz do działania tych telefonów. W przypadku Vivo mam dwanaście giga ramu, Snapa osiem generacji trzeciej, U F S cztery zero. W przypadku Oppo jest to szesnaście giga ramu, Snap osiem Elite i U F S cztery jeden. I choć na papierze Oppo ma lepsze bebechy, to w codziennym użytkowaniu nie ma drastycznej różnicy. Vivo dalej radzi sobie świetnie. Większą różnicę zauważymy w benchmarkach. Tu Oppo ewidentnie pokonuje Vivo. Telefony działają również na innych nakładkach. Vivo działa na nakładce Origin O S, Oppo na ColorOS. I choć Origin O S lubię, to bezapelacyjnie ColorOS wyrasta na moją ulubioną nakładkę. Przejrzysty interfejs, niesamowicie przyjemne animacje to znaki rozpoznawcze właśnie tej nakładki. Oba telefony są chińskiej dystrybucji, więc są pewne ograniczenia. Na temat Vivo i Origin O S zrobiłam już kilka filmów na ten temat, więc jeśli ktoś ich nie oglądał, to zachęcam, aby się tam wrócić. W przypadku ColorOS taki film również się ukaże, także warto zasubskrybować ten kanał, aby go nie przegapić. Teraz jeszcze warto zwrócić uwagę na haptykę. Tu nie ma praktycznie porównania. Haptyka w Oppo jest jedna z lepszych. Jest to praktycznie to, co znamy ze smartfonów OnePlus dwanaście czy OnePlus trzynaście. Wibracje w Vivo są takie bardziej metaliczne, takie trochę, jak ja to się śmieję, pierdy komara niż prawdziwa haptyka. No i teraz jeśli chodzi o grzanie się tych telefonów. X sto Ultra zawsze był telefonem, który lubił łapać wyższe temperatury, ale nie miałam z nim nigdy jakichś większych problemów. A jak to jest z Oppo? W rzeczywistości w większości przypadków pozostaje chłodny, ale przy robieniu zdjęć w pełnym słońcu, gdzieś na przykład w temperaturze dwadzieścia siedem stopni, odczujemy, że urządzenie zaczyna się nagrzewać. Aby sprawdzić, jak smartfony bardzo się nagrzewają, wzięłam je na kryty basen, gdzie jest dość parno. Temperatura była zapewne gdzieś w granicach dwadzieścia siedem stopni i po dłuższym robieniu zdjęć można było wyczuć, że oba telefony zaczynają się nagrzewać. Oppo nagrzał się do prawie trzydzieści dziewięć i pół stopnia, Vivo do ponad czterdziestu jeden stopni. Następnego dnia wzięłam je na swój taras i nagrywałam w cztery K sześćdziesiąt klatek przez około dziesięć minut w temperaturze, myślę, że było jakieś dwadzieścia pięć stopni. Vivo nagrzało się do trzydziestu dziewięciu stopni, Oppo do trzydziestu sześciu.
Jeszcze jedna kwestia. W Oppo mamy to samo co w OnePlus trzynaście. Powyżej pięciu minut nagrywania Oppo ściemnia ekran, prawdopodobnie aby oszczędzać energię. O ile w pomieszczeniu czy w pochmurny dzień nie ma to większego znaczenia, to słoneczny dzień nawet po kliknięciu, żeby powrócić, ekran nie wraca do poprzedniej jasności, co powoduje, że w słońcu ekran jest zbyt ciemny, bardzo słabo widoczny i utrudnia to nagrywanie, na przykład jeśli ktoś chce zmieniać obiektywy. Ale jeszcze same temperatury będę monitorować, bo Oppo zamierzam zostawić co najmniej do porównania z Vivo X dwieście Ultra, więc temperatury na zewnątrz powinny jeszcze wzrosnąć i wtedy zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Z dodatkowych rzeczy oba telefony posiadają I R D do sterowania urządzeniami w domu i oba urządzenia mają opcję A I, jak na przykład zaznaczenie tekstu Vivo i wysłanie go do notatek, które zresztą również posiadają swoje opcje A I. W Oppo jest na przykład A I Writer czy A I Search, ale większość tych opcji odbywa się przez chińskiego asystenta. Bardziej skorzystamy z opcji A I dostępnych w galerii. I tu jeszcze warto wspomnieć, że każdy z tych telefonów ma swojego konkretnego chińskiego asystenta. Oppo ma Breeno, o ile dobrze to wymawiam, Vivo ma Blue A I i jak wiadomo najlepiej one działają z językiem chińskim. Możecie z nimi próbować gadać po angielsku, ale szału nie będzie. Można zainstalować też Google Gemini, ale nie będzie działało wybudzanie głosem. W Oppo mamy dodatkowo przycisk akcji, coś na wzór tego w iPhone'ie i ja tu mam ustawioną latarkę. Pod kątem wsparcia ciężko znaleźć oficjalną informację. W przypadku Vivo to powinno być trzy lata aktualizacji Androida, w przypadku Oppo podejrzewa się, że będzie to pięć lat aktualizacji Androida i sześć lat poprawek zabezpieczeń, podobnie jak to jest w modelu Pro. No i teraz zasięg i jakość rozmów. Pierwszy raz zdarzyła mi się sytuacja, że na jednej z kart SIM nie działało mi od razu pięć G. Okazało się, że w Oppo dla mojej maltańskiej karty musiałam go włączyć w opcjach deweloperskich. Natomiast pod kątem samego zasięgu nie mam kompletnie żadnych zastrzeżeń na obu telefonach. Jeśli chodzi o jakość rozmów, oba telefony radzą sobie świetnie. Dźwięk jest klarowny, nie ma sybilantów. Pod kątem samej barwy głosu wydaje się być bardziej naturalny, taki ciepły em, ton głosu na Vivo. Z kolei na Oppo głos jest taki bardziej czysty, ale taki w sposób bardziej przetworzony, jakby w sposób cyfrowy. Mimo wszystko podejrzewam, że jakbym rozmawiała przez te telefony w odstępie kilku godzin, nie uza-, nie zauważyłabym aż tak bardzo tej różnicy, jak w przypadku rozmów następujących jedna po drugiej. Oba telefony pod tym kątem są bardzo dobre.
Hejo.
No halo, dzwonię z maltańskiej karty, bo nie będę dzwoniła z roamingu. Chyba nie ma sensu.
Jesteś przytłumiona lekko. Ale to też może być kwestia tego, że na słuchawkach jestem i w sumie na słuchawkach może być trochę inaczej słyszalne.
Ale, ale klarowność jest okej, ja tutaj nie widzę jakichś większych, większych problemów.
Mhm. Tak, nie, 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 jest czysty.
Ja cię rozpoznaję. Dla mnie, dla mnie ten jesteś, wiesz, rozpoznawalny i, i tutaj, wiesz, nie widzę jakiegoś, jakiejś tragedii, jeśli chodzi o to, jak cię słyszę. Nie?
No tak samo ja ciebie też słyszę wyraźnie, jest okej. No po prostu jest, na początku było takie lekkie wrażenie lekkiego przytłumienia, jakby, więc, nie wiem, czy to może początek rozmowy, czy coś, ale jesteś rozpoznawalna jak najbardziej.
Może początek, bo, bo teraz, bo teraz ja myślę, że jest bardzo w porządku.
Teraz jest okej.
Jest jeden z lepszych jakości rozmów, jakie, jakie słyszałam ogólnie.
Mhm. Tak.
Dobra, to poczekaj, to się przełączę na ten drugi i zobaczymy, dobra?
Tak.
No, no i teraz na drugim jestem.
No. Jest różnica. Bardziej taki jest naturalny ten dźwięk.
Tam był taki troszkę taki, ja nie wiem, jak to nazwać.
Nie... Podbity w górę. Podbity w górę lekko, żeby był wyraźniejszy głos.
Yy, ale tak, ale nie taki, wiesz, nie drażniący, żebyśmy się dobrze zrozumieli, bo
Nie, nie, nie. To, to było takie subtelne podbicie, może nie wiem.
tu jest bardzo naturalnie, tu jest bardzo naturalnie, tak bardzo, wiesz, bardziej naturalnie. Tam było...
Mhm. On był wyczyszczony, wykrystalizowany, tak żeby był wyraźny, czysty, totalnie bez żadnych X.
O, właśnie. Dokładnie, a to jest po prostu bardziej naturalnie ogólnie.
A to jest bardziej naturalnie, dokładnie. Tak naprawdę jakby, jakby to było oddzielone od siebie ta rozmowa dłużej niż parę godzin, to prawdopodobnie byśmy nie zauważyli tej różnicy.
To byś nawet, podejrzewam, że mógłbyś nawet nie zauważyć różnicy, z którego telefonu dzwonisz.
Dokładnie.
Mhm, mhm.
Dokładnie. Nie byłoby słyszalnej tej różnicy.
No i teraz głośniki. Oba telefony grają na głośnikach przyzwoicie. Dźwięk jest dość szeroki, nie nakierowany głównie totalnie na średnicę, jak to było na przykład w X dwieście Pro. Słychać też jakąś minimalną namiastkę basu, ale to jeszcze nie jest poziom na przykład iPhone'a ani w jednym, ani w drugim przypadku. Oppo Find X osiem Ultra, podobnie jak OnePlus trzynaście w tym roku, nie wspiera Dolby Atmos, mamy dźwięk Aurality, z kolei Vivo ma coś takiego jak Audio Super Resolution. Pod kątem kodeków wygrywa Vivo, bo poza L D A C, L H D C, A P T X, A P T X H D i Adaptive, które posiadają oba smartfony, Vivo posiada jeszcze A P T X Lossless. No i teraz aparat. Aby nie przedłużać, specyfikacja poszczególnych obiektywów znajduje się na planszy przed Wami. I na początek główny obiektyw. Oba telefony posiadają ten sam sensor, Leica dziewięćset, którą uważam za jedną z najlepszych jednostek, jaka do tej pory się pojawiła w smartfonach. Jest to matryca jednocalowa i w stosunku do innych aparatów o mniejszych matrycach widać tu różnicę przede wszystkim w ilości szczegółów.
Patrząc na zdjęcia z obu tych telefonów, to zarówno z jednego, jak i z drugiego mogą się oczywiście podobać. Ilość szczegółów w dziennym świetle jest porównywalna, a zakres dynamiczny na obu smartfonach jest świetny. Zdjęcia będą się różnić głównie kolorystyką i to, która nam się bardziej podoba, zależy przede wszystkim od naszych osobistych preferencji. Vivo ma do wyboru trzy tryby zdjęć: naturalny, teksturowany i żywy. Ja zawsze używam trybu naturalnego, zresztą w tym filmie zdjęcia również są na trybie naturalnym. Z kolei w przypadku Oppo na domyślnym ustawieniu zdjęcia wychodzą jaśniejsze. Czasem w mocnym słońcu warto pobawić się ekspozycją i ustawić ją na, na na przykład minus zero przecinek trzy, aby delikatnie stonować jasność zdjęcia. Albo warto użyć trybu Master, gdzie zdjęcia wychodzą delikatnie inaczej, są troszkę ciemniejsze, ale wydają się bardziej naturalne. Możemy skorzystać zarówno z trybu Master Auto, który jest prostszy, jak i trybu Master Pro, z którego skorzystają bardziej zaawansowani użytkownicy. Vivo posiada podobny tryb, nazywa się Humanistic Street Snap Camera. Warto również mieć to na uwadze. Warto jeszcze włączyć sobie w Oppo zdjęcia w formacie Hi-Res, aby zdjęcia były zapisywane w wyższej rozdzielczości. Szeroki kąt na papierze w obu przypadkach nie zachwyca. Od zawsze mówiłam, że ten ultra szeroki kąt Vivo to najsłabsze ogniwo w tym zestawie aparatów i tu wypada to w sumie podobnie. Czytając informację, że szeroki kąt w Oppo Find X osiem Ultra został mocno zdegradowany w stosunku do X siedem Ultra, spodziewałam się tu czegoś znacznie słabszego niż to, co w rzeczywistości zobaczyłam. I choć kolorystycznie bardziej pasują mi zdjęcia na Vivo, to jeśli te zdjęcia przybliżymy, to więcej szczegółów wydaje się być na zdjęciach z Oppo. No i teraz teleobiektywy. W Vivo mamy pojedynczy teleobiektyw trzy przecinek siedem raza i jest to sensor Samsunga H P dziewięć i to chyba dalej jedna z najlepszych jednostek na rynku. W Oppo teleobiektywy są dwa, trzy razy i sześć razy, ale trzeba pamiętać, że o ile trzy razy ostrzy z odległości około dziesięć centymetrów, do czego przejdziemy jeszcze przy omawianiu makro, to ten teleobiektyw sześć razy ostrzy gdzieś z odległości dziewięćdziesiąt centymetrów, Więc każde zdjęcie z bliska będzie kropem z teleobiektywu trzy razy, chyba że wyłączycie automatyczne przełączanie między obiektywami. Muszę przyznać, że w dobrych warunkach oświetleniowych oba teleobiektywy w Oppo radzą sobie świetnie. Główna różnica między teleobiektywami w Oppo a tym tele Vivo będzie jednak w wyostrzaniu. Oppo wyostrza te zdjęcia trochę mocniej, zdjęcia z Vivo są miększe i to mi się trochę bardziej podoba. Poza tym, pomimo tego, że to sześć razy Vivo nie jest optyczne, w wielu warunkach potrafi wyglądać wcale nie gorzej niż optyczne sześć razy w Oppo. Jeśli chodzi o zoom, to do dziesięć razy oba smartfony radzą sobie świetnie. Walka jest naprawdę wyrównana, choć w większości przypadków wybrałabym zdjęcia z Vivo. Na wyższych zoomach sytuacja się zmienia i do gry wkracza sztuczna inteligencja. Ja wiem, że tu główne skrzypce gra A I, ale Oppo naprawdę odrobiło lekcję i te zdjęcia na wyższych zoomach, nawet w gorszych warunkach oświetleniowych, wyglądają bardzo dobrze. Choć są mocno wyostrzone, co nie każdemu może pasować. Oczywiście w Oppo można wyłączyć ten zoom A I powyżej sześćdziesiąt razy, ale jednak zalecam jego zostawienie. Przejdziemy teraz do makro i w obu przypadkach makro zrobimy z teleobiektywu, ale jeśli chodzi o Oppo, będzie to makro z teleobiektywu trzy razy, który ostrzy z odległości dziesięć centymetrów. W obu przypadkach, zarówno na Vivo, jak i na Oppo, zbliżymy się aż do trzydziestu razy. Do dziesięciu razy na obu smartfonach wygląda to bardzo dobrze, ale powyżej tak dwadzieścia razy na Oppo te zdjęcia zaczynają wyglądać trochę sztucznie. Vivo daje tu lepsze rezultaty, bardziej naturalne. Warto jeszcze wspomnieć, że w przypadku Oppo dużo łatwiej złapać ostrość niż w przypadku Vivo, gdzie przy robieniu zdjęć na większym zbliżeniu, no, trzeba się trochę napracować, aby zdjęcie wyszło dobrze. Zdjęcia portretowe z obu smartfonów mogą się podobać. W przypadku Oppo do zrobienia zdjęcia portretowego możemy wykorzystać jeden razy, dwa razy, trzy razy i sześć razy. W przypadku Vivo jest to dwadzieścia cztery milimetry, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, sto i sto trzydzieści pięć milimetrów. Oba smartfony bardzo dobrze radzą sobie z odcięciem obiektu od tła, jednak portrety z Oppo są bardziej naturalne, zarówno pod kątem całościowych barw, jak i kolorytu skóry. Ale trzeba pamiętać, aby wyłączyć upiększanie twarzy, które na Oppo jest domyślnie włączone. Według mnie na ten moment Oppo to chyba najlepszy telefon pod kątem zdjęć portretowych.
Przednia kamera w obu smartfonach jest bardzo dobra. Zdjęcia wyglądają naturalnie i są bogate w szczegóły. Na Oppo warto włączyć upiększanie twarzy, wtedy twarz wydaje się bardziej naturalna i jest mniej wygładzona. Wolę też koloryt skóry na Find X osiem Ultra, jest taki trochę cieplejszy. W przypadku zdjęć portretowych jest loteria. Raz jeden lepiej odetnie włosy od tła, raz drugi. Choć Vivo ma jeden problem. Czasem, szczególnie gdy wieje mocny wiatr, potrafi się pogubić z detekcją krawędzi, co wygląda trochę nie najlepiej. Zdjęcia nocne w obu smartfonach wyglądają świetnie. Oba posiadają automatyczny tryb nocny, który działa bardzo sprawnie. Zdjęcia z obu smartfonów różnią się między innymi kolorystyką i balansem bieli. Ciężko w stu procentach stwierdzić, który radzi sobie tu lepiej. Raz z jednego telefonu zdjęcia wypadają lepiej, raz z drugiego. Vivo zdaje się trochę lepiej sobie radzi z punktowymi źródłami światła, dzięki czemu na zdjęciach pokazuje się jednak mniej flar i odbić. W przypadku zdjęć w ruchu w obu smartfonach mamy dedykowane tryby akcji, które możemy wykorzystać zarówno dla jeden razy, jak i teleobiektywu. W dobrych warunkach oświetleniowych ciężko oboma smartfonami zrobić poruszone zdjęcia, niezależnie czy mówimy o głównym obiektywie czy teleobiektywach. Sytuacja się trochę zmienia w sztucznym świetle. O ile na jeden razy oba smartfony radzą sobie nieźle, to na teleobiektywach już zaczynają pojawiać się poruszone czy bardziej rozmazane zdjęcia. Na trzy razy na Oppo czy trzy przecinek siedem na Vivo mniej, ale powyżej sześć razy jest to dużo bardziej widoczne. Jeśli chodzi o filmy, to w przypadku Vivo mamy dostępne nagrywanie w osiem K trzydzieści klatek, w przypadku Oppo osiem K nie mamy. Jednak oba smartfony posiadają możliwość nagrywania cztery K sto dwadzieścia klatek, dzięki czemu możemy uzyskać wysokiej jakości slow motion. Warto wspomnieć o Dolby Vision. W obu smartfonach możemy go użyć, ale w Oppo również w przypadku przedniej kamery. Minusem w Oppo jest brak możliwości przejścia z głównej kamery na przednią kamerę podczas nagrywania i vice versa oraz brak trybu logarytmicznego, co w Vivo się znajduje. Ale być może zostanie to dodane w kolejnej aktualizacji. cztery K sześćdziesiąt klatek obydwa smartfony. Szeroki, jedynka. Pierwsze telefoto na Oppo, teleobiektyw na Vivo.
Drugie telefoto na Oppo, sześć razy na Vivo. Teraz tak, na Oppo możemy się maksymalnie przybliżyć do trzydziestu razy, na Vivo do dwudziestu razy. Zróbmy te dwadzieścia razy na obydwu. Czy złapię jakiś punkt, który będzie w miarę podobny. Wracamy na jedynkę. No i jeszcze bieg. cztery K sześćdziesiąt klatek na obydwu smartfonach. Jeśli chodzi o obydwa, możemy zapauzować, możemy zrobić zdjęcie, ale na Vivo możemy jeszcze się przenieść na główną kamerę. W przypadku Oppo możemy trochę zmienić sobie widok w ten sposób. I teraz tak, na Vivo mamy autofokus, zresztą możemy to zobaczyć, ostrzy, a w przypadku Oppo wygląda na to, że też ostrzy. No i jeszcze bieg. Bateria w Oppo Find X osiem Ultra to sześć tysięcy sto miliamperogodzin, Vivo to pięć i pół tysiąca miliamperogodzin i różnica w czasie pracy na baterii jest zauważalna. O ile w przypadku X sto Ultra nie mam problemu, aby wytrzymał mi jeden pełny dzień, to S O D zazwyczaj nie przekraczał mi pięciu godzin. Jeśli chodzi o Oppo, jest lepiej, choć zdarzyło mi się go nawet rozładować około godziny dziewiętnastej, ale wtedy faktycznie dłużej przebywałam na danych komórkowych i robiłam masę zdjęć.
Bateria jest dość świeża, więc dokładne informacje na temat sotów dostaniecie w pełnej recenzji, ale już mogę powiedzieć, że bateria spisuje się lepiej niż na X sto Ultra. Oba telefony pochodzą z chińskiej dystrybucji, więc mamy ładowarki w zestawie. W przypadku Vivo ładowanie przewodowe to osiemdziesiąt watów, bezprzewodowe trzydzieści watów, a w przypadku Oppo ładowanie przewodowe to sto watów, a bezprzewodowe pięćdziesiąt watów. No i teraz podsumowując, to dwa świetne telefony. I choć dzieli je ponad rok różnicy, to nie można powiedzieć, żeby jeden deklasował drugi pod każdym kątem. Rok temu do X sto Ultra wpakowano wszystko co najlepsze. Nie było tam właściwie żadnych kompromisów, co powoduje, że po roku użytkowania nie odczuwa się ani spadku wydajności, ani braku jakichś szczególnych funkcji. Oczywiście Oppo posiada pewne zalety, które dla niektórych mogą być kluczowe, jak bardzo dobra ergonomia, lepsza haptyka, bardziej dojrzała nakładka, totalnie płaski ekran, czy nawet sam wygląd, bo akurat wyspa aparatu w Oppo jest chyba najbardziej stonowana w tym roku. Celowo nie wymieniłam tutaj aparatu, bo dalej uważam, że aparat Vivo X sto Ultra to top i jeszcze przez długi czas będzie się znajdował w czołówce stawki. Oczywiście Oppo dopiero wyszedł na rynek, na pewno dostanie jeszcze trochę aktualizacji, które udoskonalą aparat, więc zapewne stanie się jeszcze lepszy w tym aspekcie. Ale czy to jest warte dopłaty i przejścia na Oppo? Sami sobie musicie odpowiedzieć na to pytanie. A może warto poczekać i zobaczyć, jaki będzie następca Vivo X sto Ultra? Myślę, że już za jakiś czas u mnie będzie Vivo X dwieście Ultra, no to się o tym przekonamy. Bardzo Wam dziękuję już za ten film. Zapraszam Was oczywiście na moje następne filmy. Także do usłyszenia. Cześć!